Cześć, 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 witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. No i słuchajcie, wyszło nowe przebranie, klonowy Barley, ale my sobie wypróbujemy, bo w ogóle dzisiaj nie włączałem telefonu. No i słuchajcie, dzisiaj będziemy grali w walce z wielkim robotem, ale sobie wezmę, żeby zobaczyć, jak ten Barley wygląda. Mi się bardzo podoba ten skin, naprawdę. Jeszcze ten jego... Nie wiem, co to są. Muchy? Nie, to są jakieś bąbelki. Podoba mi się ten skin. No i właśnie, dzisiaj będziemy grali Pam. I właśnie mam tyle nowych wydarzeń, że to ludzie jest szok. 80 podwajaczy żetonów. No i dzisiaj chyba będzie jakiś opening. Co? No i ludzie, mam 200 tych. Nawet się nie spodziewałem, tylko parę tego minuty. Teraz zagram sobie Pam. Zagram, zaproszę może, czy jest Borys? Nie ma. <coughs> Nie ma Boryę. Nie ma Boryla. Dobra, gramy. To jest pierwszy ten poziom, to jest normalny poziom. I zauważcie, że Bibi tym swoim ostatnim atakiem zagłusza jego normalnie atak super. Jego super atak. Ten wystrzał nie dochodzi normalnie. To jest super moim zdaniem. No i to będzie bardzo łatwe, no bo co? To jest najzwyklejszy robot. Więc co można by było się spodziewać po nim? Bo Power Cubesy są chyba na Insane. Nie wiem, jak to się na polski przetłumacza. Niemożliwy? Chyba tak. To się przetłumacza na polski chyba niemożliwy czy coś. Tutaj Bibi mocno. Tylko ja bym chciał właśnie uleczyć tą Bibi, bo no przyjmuje na siebie te ciosy. Bardzo. No musi zresztą, bo ma na krótko bije. Tutaj zabijemy sobie trochę robocików. Ale moja wieżyczka... Dobra, chodź tutaj, Bibi.
Ajajaj. Ja bym wam tyle powiedział, że my to wygramy powinniśmy za pierwszym razem. Tylko ten gościu jest w trudnej sytuacji. Albo i był. Dobra, kryj się, Bibi. Dobra. Ja tutaj chyba bez żadnej śmierci. Chodź tutaj. On się rzuca na tą Bibi strasznie. Ale... O nie. Ale go powinienem pokonać. Dobra, jest. Ale bardzo długo się czeka. Ja. Ostatni jestem. Dobra. Teraz pokonamy. Pokonamy go. Musisz. Dobra, miałem 100 HP. I teraz powinniśmy dostać troszkę tych. Ile? 30, więc to jest bardzo dużo. No i pierwsza skrzyneczka idzie do nas. 30 monet, do Bula 5 punktów, do Karla 8 i jeden bilet na wydarzenie. Teraz mamy trudny poziom i na trudny poziom wezmę sobie właśnie Shelly. <clears throat> I zagramy. Zagramy dzisiaj. No i za 2 dni jest koniec sezonu, więc no krótko jest naprawdę do sezonu. I mamy dwie Shelly. Tylko ja tu się muszę kryć i jest trudny. A długo się tej Shelly ładuje teraz ult na tym robocie. Bardzo się wolno ładuje. Ja tutaj zostawię na jego super atak. O, patrzcie, teraz. Na taki moment, kiedy on... Wiecie, kiedy on ma wystrzeliwywać, to on się zawsze zatrzymuje. No i już może, tak jak Bull, swoim super atakiem raszować w nas. No, nie wiem, czy to jest aż tak trudne. Jak będzie chciał wystrzelić. Widzicie, przerwałem. O nie. A dobra, jednak nie strzelił. O ja, o nie, o nie, o nie. Ale Matrix po prostu. Milimetry.
Dobra. Boss mnie trafił. Dobra, gościu, uciekaj. To już nie ma przelewek. Teraz jest trudny. To jak w ogóle dzisiaj przejdę ten trudny, to powinien być niemożliwy? Bo nie wiem, jak insane przetłumaczyć. Się nie śmiejcie ze mnie. Dobra bateria. Bo chcę dzisiaj do Insane 1 dobić. O nie. Teraz wszyscy na mnie tu idą. Dobra. Ale. Dobra, dawaj. Dawaj, gościa klepiemy. Ma już mało HP dosyć. A tylko 100... Tylko 10 tysięcy. Tylko 100 tysięcy, naprawdę. To jest malutko. He, he. Ma już... Jak my to przegramy, to ja się normalnie tak zdenerwuję. Bo mamy już 17% na tym robocie. O nie. Ja. Przegramy. Ja. O. Dobra. Jak ja normalnie się stresowałem. Dobra, dalej. Dawaj, gościu. O nie. 4, 3, 2. A i dobra. Wiecie, jak ja się tu stresowałem? Tego nie wiecie normalnie. Ja. I teraz ekspercki. Aha, ekspercki. To jest jednak insane, to jest ekspercki. No i ludzie, teraz będzie się bot zdenerwował. No właśnie.
No i tu już jest trudno, żeby cokolwiek zrobić. Ja tutaj będę na daleko, a ludzie, ja bym chciał dotrwać, przejść do tego momentu, gdzie się respią Power Cubesy. Bo to jest wtedy fajne. Ja zawsze chciałem do tego momentu dojść, gdzie się respią te Power Cubesy. To jest Insane 2 czy coś? Dobra. O nie. Gościu, zostaw mnie. Bo ci strzelę headshota w łeb. Gościu, no uciekaj! Co on robi? Zamiast uciekać, to on jakieś teamowania. Przegramy to. Przez tego gościa to byśmy przegrali. Dobra. Ulta. Już jest boss zły. Przepraszam. Ale za autocelowanie, no ale... Kurde. Tam. Dobra. Ale w takich tych bot się dosyć wolno porusza, więc nie trzeba dla mnie autocelowania. Ja, gościu. Ulta zmarnował. Ale już ma 130 tysięcy HP. Aj, kurde. Czy zabił mnie? A ten gościu nie wiedział, że jest rush. Głuchy czy co? Normalny on w ogóle był? Że on widział, że jest rush. Ale dobra, aktualności.
No, że jest nowy ten. Ach. 50 monet, do Jessie 5 punktów i do Mortisa 5. Ludzie, ja jestem tak normalnie, no bo tyle mi już nie może wypaść. Nigdy ta postać. Sklep, zobaczę, jaką miałam szansę. Epicki. Aj, ludzie. Ja bym, ludzie, teraz, przepraszam, wziął <clears throat> Rico. Więc biorę Rico. <clears throat> No i ten poziom przechodzimy. Bo Rico ma taki, ludzie, zasięg. Jeszcze się może odbijać w te kulki. Dwa Rico normalnie tutaj tak mu obniżą HP. Jak ja widzę szarże tych Rico, tych ich super ten. Dobra, jak? Przecież my tu jesteśmy normalnie. A ja już umarłem. No, jaki głupi. O nie. Dobra. Jaki? Dobra, gościu, co ty? Co ty mi tu będziesz mówił? Jak będę miał od razu ulta, to od razu w niego walę. <clears throat> Bo on nie może nas dosięgnąć. Dobra. Ja mogę mu takie coś robić i nie będzie taki mądry. Dobra. My go normalnie rozwalamy. On jeszcze nie rozwala ścian. Także jest super. Gościu! Dobra. O, tutaj jest gościu w opałach. Dobra. Dawaj, Colt, bo musimy mu pomóc. Aj, nie pomogliśmy mu. Dobra.
Ja. Snajper. Ale! No gościu, no co ty robisz? Chyba ten Rico jest tylko i ze mną ogarnięty. A ten Colt to nie wiem, co on robi. O nie. Gościu, spokojnie, pomagam ci. Ale tam normalnie można te tornado zrobić z pocisków. Jestem w opałach. Potrzebuję pomocy. Dobra. Ale ulta w niego naładowaliśmy. Ja. To naprawdę szacun. My tutaj mamy samych snajperów, także. Ja. Jest! Nie ma gość. Nie ma. Nie ma. Co ty, gościu, chcesz ode mnie? Łodź, zaraz headshota w łeb. Ci zaraz dam, to nie będziesz taki mądry. Nie uniknąłem go. Uważaj, bo tu... Rico, uważaj, bo tu jest tak nieogarnięty człowiek, że przez niego to 10%! Ja nawet nie zauważyłem. Naprawdę, nie kłamę. To nie jest żaden scam. Ja myślałem, że on ma z 20. O nie. Proszę nie. Uciekaj. Gościu, uciekaj. Łajajajajaj. Dobra, jest. Jest. Gościu. Ulta ładuj. Colt. Nie możemy, nie możemy. Gościu, my nie możemy. Naprawdę. Ale teraz może dwa weźmiemy, dwa te. Zagramy dwa te. To napad i zbiory klejnotów, żeby wykorzystać to wszystko. Albo dobra, robię cięcie i widzimy się po cięciu.